Mili Państwo, w dniu dzisiejszym odbyła się, a w zasadzie odbywa się, bo skończyła się jedynie część kameralna, narada dyrektorów regionalnych dyrekcji Lasów Państwowych z udziałem większości naczelników z Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych. Oczywiście jest również reprezentacja związków zawodowych. Narada została poświęcona sprawom bieżącym. Poruszyliśmy całą gamę tematów, które na co dzień w tej chwili nas nurtują. Dużo uwagi poświęciliśmy rozpoczynającym się działaniom na terenie leśnych gospodarstw węglowych. Jedziemy w teren dla przedyskutowania sprawy szlaków zrywkowych. Jak wiadomo, wydałem takie zarządzenie, które uruchamia procedurę stanowienia szlaków zrywkowych. Oczywiście w ślad za tym pojawiły się różnego rodzaju głosy, oceny. Chcemy w terenie to przedyskutować i ewentualnie skwitować pewnymi wnioskami.
Zrywka jest decydującym sprzętem, który wpływa na to, w jaki sposób leśniczy zarządza szlakami zrywkowymi na danej powierzchni. Rozmieszczenie szlaków zrywkowych co 20 metrów, szerokość szlaku 3, 4, 4 metry. One są nieregularne, w wielu miejscach mają swoje zakręty wynikające z różnych potrzeb. Nic się nie dzieje na etapie realizacji, tym bardziej na etapie następnych zabiegów. Dzisiaj wiem, że sprowadzenie tej technologii tutaj nas w wielu względach uratowało. Pozyskanie skoczyło z 50 na 85 i w ubiegłym roku 17 czerwca jednym podmuchem wywaliło nam 65 tysięcy metrów. W ubiegłym miesiącu skończyliśmy sprzątać. Jestem przekonany, że gdyby nie pomoc maszyn i technologii, która w tym momencie, kiedy zdecydowaliśmy się na nową technologię, szlaki operacyjne nabrały zupełnie innego znaczenia, zdecydowanie nabrały na wadze. Jestem przekonany, że nie sprzątnęlibyśmy 60 tysięcy wywrotów rozproszonych po całym lesie z własnymi siłami. Byłoby to bardzo trudne.
Rzeczywiście tutaj po wykonaniu tego szlaku, no widać, no może to budzić jakieś tam zdziwienie u przechodnia.
Szlaki są bardzo widoczne, dlatego że to jest dosłownie miesiąc po zakończeniu działań tutaj. Ale zwróćmy uwagę na korony tych drzew. One są już zupełnie zamknięte i tu nie ma żadnego szlaku. Przeszliśmy do bogatego siedliska w Puszczy Kozienickiej.
Jak widzicie, tu została wybrana technologia tradycyjna, pilarz plus szlaki zrywkowe, ale w tej sieci, jakiej tu Państwu przedstawiliśmy, to są pomierzone GPS-em szlaki naniesione z gruntu. Tak one wyglądają i tych szlaków tym razem co 40. Ta technologia nie wymaga aż takiej dokładności co 20 metrów jak pozyskanie maszynowe, ale wystarczy na poparcie tego, co mówię, przeczytać sortymenty, które tu zostały pozyskane. Może najpierw przelecę szybko same gatunki. Sosna, buk, dąb, jodła, jawor, klon, wierzba, wiąz. A zatem już widzimy, jakie miał tu pilarz za zadanie. Sosna S2A, oczywiście dominowało to kilka gatunków. Jodła S2A i S4 181 metrów, dlatego że w opisie mamy przestoje jodłowe i musiał leśniczy pewnie zdecydować o usunięciu kilku już wiekowych spraw. 181 jodły, drugim gatunkiem oczywiście był dąb, ale jest jeszcze właśnie wielkowymiarowe, także tym bardziej tego było dużo. 339 metrów pozyskano na powierzchni 5,85, a zatem zwróćcie Państwo uwagę, 60 metrów intensywności z hektara, a zatem wcale nie tak mało. Rozmieszczenie szlaków zrywkowych co 40 metrów, oczywiście w rozmieszczeniu nieregularnym, dlatego że i same naloty, i odnowienia, i struktura jodły, i stożki wzrostu, i pewne działania, które leśniczy już zdecydował na szacunku brakarskim, decydują o takim rozmieszczeniu.
Z tego, co mogę w podsumowaniu tej części kameralnej powiedzieć Państwu, to można powiedzieć, że sprawy w lasach państwowych idą normalnym tokiem. Zachowujemy należytą płynność finansową. Jesteśmy u samego końca prac nad planem finansowo-gospodarczym. Nie mamy większych problemów, jeżeli chodzi o sprzedaż drewna. Ale oczywiście tych spraw bieżących, jak to zwykle bywa, jest bardzo, bardzo dużo. Na szczęście były one omówione na tej części kameralnej. Co do większości znaleźliśmy pewne rozwiązania. Nie są to oczywiście sprawy tego kalibru, które w tej chwili na przykład dotykają takich branż związanych z ochroną środowiska jak woda, geologia czy nawet parki narodowe. To są raczej sprawy, które nie mają charakteru systemowego. Dziękuję bardzo.